Jedzie.
Już nie chcę.
Śmiało, ręką, no dawaj, pokazuj. Może zatrąbi. Mocno. Ha, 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 ha! Super! Widzisz, zatrąbił do ciebie pan, ekstra. Zatrąbił pan. Ha, ha. Ale fajnie, zobacz jaki wielki.
Ale mam radio.
Zobacz, kochanie. Patrz ile wagonów.
Ale długo. Tato, zobacz, mam okienka.
Zobacz, zobacz. Już, kochanie. Ha, ha, ha. Specjalnie do Hani zatrąbił, tak? Patrz, ile jeszcze wagonów, zobacz. No i co, wcale nie jest głośny, co? Super.